Ja wzięłam skrzynkę imprezową. Będę imprezować, naprawiając generator.
Tak, ale jeszcze jakieś
Ale co mówisz, że co do skrzynki?
dodatki.
No, trochę mi szkoda dodatków.
Jak na przykład...
Słuchaj, raz się żyje, tak?
No dobra, jolo, jolo.
Jolo.
No to wzięłam. Wszystko dla moich przyjaciół. Jakby mogła, to bym się z tobą podzieliła tortem. Amelka ma dzisiaj urodziny, więc ona ma takie prawdziwe urodziny, a nie ma takiego tortu jak my tutaj w darach.
O Jezu, wszystkiego najlepszego,
Śpiewam 100 lat.
No.
Amelka.
100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat.
Niechaj żyje nam.
Niechaj żyje nam.
Żyje nam. No w ogóle, no.
Mam dla was radę. Zrzucanie palety na zabójców mentalnie ich ogłusza.
Co?
Momentalnie, sorry.
Mentalnie? <laughs> Oni po prostu tracą punkty IQ. Zobacz, twoja mapa. A to, bo ty ją wzięłaś, okej. Dobra, teraz ogarnęłam, że w sumie no przecież wzięłaś kruczoko.
Zostawmy Dramcia może skrzynkę na ostatniego gena, żeby go jak najszybciej zrobić.
A jak nam ci z łapy? Ja zawsze się tego boję.
O, wzięłaś moją kopertę.
Tak? Ale bo nam się też podświetliła.
Tak.
I zniknęła. To weźmiesz moją najwyżej.
Ej, zrobimy gena.
Nie, ale to dobrze, to dobrze właśnie.
Bo ty też dostajesz punkty. I tam jest...
Ghostface chyba. To chyba Ghostface.
Dobrze, jeszcze go nie widzę. Mam nadzieję, że on mnie też.
Nie, to Myers, to Myers, Jezu.
A, Majersik, przyjaciel. A ty go widzisz?
Proszę mnie.
A, bo tak, bo ty jesteś w innym miejscu na mapie. Bo my jesteśmy razem z Patrycją.
No. Ja jestem razem z tą Kate, która ucieka przed Myersem. Myers mnie zostawił na szczęście.
O, jaki miły.
Gena.
Nie wiem, może po prostu woli blondynki.
Możliw. O nie, mordulec na mnie patrzy! O nie, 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 nie. Pan Myers jest straszny. To jest straszny mordulec.
Jak to przecież taki miły dramcia, no.
No jest przemiły. O Jezu, boję się go bardzo, bardzo. On patrzy. Najgorsze, najgorsze. On biegnie za mną. Weźcie, weźcie z nim porozmawiajcie. Powiedzcie mu, że ja naprawdę jestem miła.
Za moment wbije trzeci tier i na hita, boom. I na hak.
Nie, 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 nie. O!
Biegniesz w moją stronę.
Dobrze, to weź go, zabierz go. No zabierz.
No poczekaj, bo biegnę, ale ja biegnę za nim.
<laughs> Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. Dobra, ukryję. Kurczę, ale on jest spostrzegawczy, zobaczył mnie za cienkim drzewem.
Ale on cały czas za tobą biegnie.
Wiecie? To jest jednak dobry mordulec.
O, patrz, ale biegnę na równi z nim. Nie, udaję, że nie widzi.
A, zranił mnie. Zranił. Biegnę.
O dobra, bieg goni mnie.
Okej, to ja się...
Co to za dziura tu jest?
O!
Nie było takiej dziury na tej mapie nigdy.
Zawsze są dziury na tej mapie, takie doły.
Wojtuś siema. Ha, ha, ha.
Boże!
<laughs> Zawsze są dziury, bo to jest dziurawa mapa. Krwawie.
Zawisłam.
Okej, okej, okej. Nie, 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 nie. O nie, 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 proszę nie. Myers. Pomyśl. Nie! No Myers nie pomyślał, no.
Kate jest gdzieś blisko was? Bo ja jestem w środku.
Ona, jedna osoba jest...
Ja jestem w środku.
To jest blisko. O, to ona mnie zdejmuje, Kate.
Okej.
Mentalnie.
Mentalnie.
Tak, już mnie zdjęła właśnie, nie mentalnie.
<laughs>
Kurde, trochę słabo, tylko dwa generatory zrobione.
Ja robię ten w środku domku, tylko że... No jest najtrudniejszy.
Patrycja, czy mogłabyś właściwie dotknąć tego generatora, którego skopał, żeby regres zastopować? Ej, ale nie leczcie się, bo nie warto, jak on ma ten trzeci tier, w sensie nie robi absolutnie żadnej różnicy. Kurde, Myersik. Dzień dobry.
Oj, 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 dzieje się, dzieje.
O.
Ale ja już kończę tego gena najgorszego. Wiecie, bo ja to jestem prograt.
No i super. A ja chyba nie.
No, on go skopał, ale z niego kopulec.
Okej, czyli jeszcze tylko jeden generator, o Jezu.
O, zauważył mnie.
Myers.
Dobra, to niedobrze.
Jeszcze tylko jeden generator, który jest prawie na finiszu, no to super, ja tylko muszę się zszyć i tyle.
Tam przy... Dobra, to ja biegnę do ciebie, ale on za mną biegnie chyba, wiesz?
Nie, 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 Dramcia! On nas stalkuje!
Co? No dobra.
On nas stalkuje!
No,
Dramcia, no.
no ale co? Może ja...
Dobra, dobra, goni ciebie.
Mogę już robić tego gena, czy nie?
Nie!
Tak.
Ajajaj, ojej, on mi zrobi chyba memento, tak czuję, jak na niego patrzę, to... Ajajaj. Ale z niego łobuz.
Ajajaj.
Ja zrobiłam najtrudniejszego gena.
Zimny drań jeden.
Ajajaj, zimny drań, dokładnie.
Okej, ja już kończę tego gena. Na skrzynce mam.
Tu jest w pobliżu. Dobra, to ja wychodzę z tej szafy.
To jestem przy drzwiach.
Dzień dobry.
To jestem przy drzwiach.
Goni mnie! Goni, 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 goni.
Kurde, myślałam, że nie skopię tego gena.
To zróbcie do końca tego gena, a ja już jestem przy...
Właśnie on go teraz pilnuje jak własne dziecko. Okej, zajął się Kate, róbcie gena szybko.
Szukam nowego.
Ale ja jestem przy drzwiach, nie wiem, gdzie jest ten gen.
On wcale się nie zajął, chodź tutaj.
On non stop podłazi do gena i opuszcza.
Nie!
Dobra, to ja robię jakiś inny gen.
To jest ostatni gen, zrób.
Nie, nie, ja robię inny gen, spokojnie. Ja robię inny
Ale
Ja też robię, a ja robię za pomocą
gen.
jesteście na dwóch oddzielnych...
skrzynki.
Dobra, dobra.
Jesteście na dwóch oddzielnych genach, zróbcie razem gena.
No właśnie, a
No to ja
Będzie
czekaj, a gdzie jesteś?
tutaj już przy bramie.
szybciej. Ale jesteście dosłownie obok siebie z tymi generatorami, jeden obok drugiego.
Ja już prawie skończyłam.
W tej linii.
Dobra.
Ja już robię 3 sekundy. 2,
Okej, okej.
To ja ci zdejmę, Franek.
1, 0. No i już, finito.
Nie wiem, czy ci zdejmę, bo tutaj koleżanka sobie...
Okej, super, super, super. Ja będę
Ja dam na ticzka bramę.
jestem teraz zdrowy, super.
Masz adrenalinę?
No. To jest moja ulubiona zdolność chyba w całej grze.
Dobra, bo Myers do mnie już idzie. Nie skończyłam otwierać niestety. I padłam. Ja jestem przy tej bramie.
I no, Noed, Jezu. Nie. Ja otwieram drugą bramę.
Ale nie otworzyłam jej do końca. Ta jest na 50% może.
Ja otwieram tą drugą po drugiej stronie mapy.
No dobrze.
Ta typiara jest jakoś blisko ciebie.
Ha, sama dwa geny.
Ale bardzo, bardzo źle, że ma no, bardzo źle ma Noeda.
Wiadomo. No tak bywa. Niektórzy ludzie mają Noeda, żeby inni nie mieli.
Ona robi właśnie totem.
No widzę, widzę. Podkreśla mi się. A ile Myers do niej idzie?
Jak zrobi...
To ja idę po ciebie.
Nie, on tam przy niej jest, a ja jestem przy nich. W sensie, no kawałek dalej, ale no goni ją, więc...
O, no ale to poczekaj.
Dobra, Kate to można poświęcić, ludzie.
No możesz mi zdjąć, no, tak ogólnie, nie? Bo oni i tak się ganiają.
Poczekaj, już biegnę.
Tylko z drugiej strony najlepiej, ale no już trudno.
Właśnie tak będzie.
No nie wiem, bo ja zaraz nie chcę umrzeć. Dobra, to ja otwieram te bramy, możemy otworzyć z powrotem.
Spokojnie, everything under...
Ja szukam tego...
No nie, Kate.
Ej, gdzie jest ten totem? Na serio.
To było tam przy tym haku, co ja wisiałam. Otwieram.
Uciekacie czy ratujemy?
Nie wiem, ja dwa razy wisiałam, więc jak mnie powiesi...
Ja też.
O, idzie tu, idzie tu, uciekaj, uciekaj, w dupie to, uciekaj.
<chuckles>
Sorry.
Dobra, no to ja też uciekam.
Uciekaj, uciekaj.
Sorry, Kate.
No jedni mają Noeda, inni mają rodziny, przyjaciół, partnerów i zwierzaki, dokładnie. Zobaczymy, co robi Kate. Znikła. Chyba uciekła hakiem, wiecie? Ona znalazła włas w niebie. W ogóle, co myślicie dzisiaj na obiad?
Ja ogólnie jestem studentem, więc <laughs> normalnie to jadam studenckie obiady, ale dzisiaj mi tak naszło na
Zupka chińska?
O, jest.
ziemniaki, że poszłam do baru studenckiego i byłam takie to było dobre, tego mi było trzeba.
O. Ale bary studenckie są super.
Jest. Ja uwielbiam zupy grzybowe. Wszelkie.
O, zupa grzybowa. Ja wczoraj byłam na ramenie z grzybami. Czy mam Kate? Tak, bo ja jej nie kupiłam w DLC. Ja mam z odłamków Kate. O tej mapy też tak średnio ją lubię.
Właśnie. Mapa jest bardzo... Ja ją lubię.
Mała.
Jest duża.
A ja nie.
Znalazłam czyjąś kopertę.
O nie. Nie, to nie bierz, to nie bierz.
Łowczyni. Łowczyni i jest obok mnie.
To tak, dokładnie. I właśnie mnie goni.
Ona ma ruinę, więc...
Ja zniszczyłam coś, ale to nie było podkreślone, więc nie wiem, czy to jest to.
Wiesz, heks klątwą to jest ten, który się świeci.
No wiem, wiem.
Nie wiem, czemu podświetla mi się hak, ale nie chcę na nim zapisać.
Mi też się podświetla hak. Może to są jakieś haki... Nie wiem. Nie wiem, o co chodzi.
Haka trapa.
Ale właśnie o co chodzi z tym podświetlonym hakiem?
No widzę, że Dramcia kopertami się zajmuje.
Cichutko. Już do gena biegnę. Patrz, jak biegnę. Patrz, jak zaraz ruszę. O, słyszysz? O, i widzę też chyba totem?
Zawisłam.
Ona chyba idzie w moim kierunku.
Ej, ale ja widzę też, przez chwilę widziałam zarys totemu. Nie mam takiego perka.
Tak.
Co to za kartki? To są koperty.
O kurde.
To jest gra w ciemno. Na koniec gry przychodzi Krzysztof Ibisz i się pyta, czy chcemy licytować to, co jest w środku.
Dobrze, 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 dobrze. Nie!
Niedobrze. Właśnie, bo teraz jest nowa nuta Krzysztofa Ibisza. O zębach śpiewa.
Zdejmę.
Dobra, przynajmniej Dramcia robi gena.
No ja jedna pracuję w tej grze. Reszta się obija.
Chodź, uciekamy.
Okej, dobrze, dobrze, goń Patrysię. Zostaw mnie w spokoju.
Dobra, ja biegnę do was zaraz.
Nie, nie, ja idę uratować dwie osoby, bo mam misję. Dramcia, mam misję. Ty rób geny, ja mam misję.
Okej. Dobra.
Mam ciebie, Patrysia.
Dobra,
Ale wy
I
uciekamy od razu.
jesteście...
idę po ciebie drugi koleś. Jak... Proszę mnie zostawić. Ja chcę tylko uratować kolesia.
Dobra, to ja...
Okej, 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 uciekaj. Kurde, on jest AFK. No, super.
Kolega jest AFK? No nieładnie.
Nie, dopiero teraz zaczął biec, jak oberwał.
Lepiej późno niż później.
Laga może miał.
Wy już dwa razy wisicie, o Boże.
Dobra, jeszcze tylko dwa hooki, więc możecie dać się powiesić jeszcze tak z dwa razy. I ogólnie byłoby miło.
Ona tam stoi przy tobie dalej, co?
Biegniecie, bo ja robię gena i nie wiem, czy mam przerwać.
Ja biegnę, Alpka.
Patrysia, ty idź robić generatora, bo Janjin po mnie idzie.
A ona, ten, do mnie biegnie jak coś, ta. Zraniła mnie, ta morderczyni.
Obraziła cię, czy
Zraniła mnie, zaraz padłam, no. Rzuciła we mnie toporem. Obok tego gena, co robiłam.
Że oczywiście, że znalazłam gena, który jest zrobiony.
No to ja rozrobiłam.
Idę po ciebie, Dramcia.
To koło mnie jest gen właśnie, przy tym haku. Za mną jest generator i on jest tak do połowy.
No super, jeszcze łowczyni obok mnie, tak. Tego potrzebuję.
Dramcia Genmaster.
Dobra, zdejmować Dramcia, czy jakby ten
Wiadomix. Zdejmij mnie i zrobimy ten generator.
Nie, nie, rób gena, rób gena, rób gena, Patrysia, nie, nie.
No dobra.
Dobrze.
Dobra, to róbcie tam tego gena.
Dramcia nie wyleczycie?
Dobra, zaraz ten. Tylko skończmy szybko ten.
Chcemy poświęcić Janjin, ale szybko robimy, o kurde.
Ja mam jeszcze lidera, nie? Plus skrzynkę.
No dobra, tu stoi. Ja uciekam, sorry.
Dobra, ja padłam, ale to nic.
Dramcia.
To nic, bo ja wisiałam tylko raz.
Ja idę uratować tego Strauwedela.
Ała, pobiegła za mną.
Nie, bierze mnie. Ale ja wisiałam tylko raz, więc też wolałam zostać i żeby za mną poszła.
Aha. To toporkiem we mnie rzuciła pana.
No, trzeba skończyć tego gena. Ale nie kopnęła go. Jest dalej na tym samym stanie. Pobiegła do kogoś.
O nie, o nie, o nie, łowczyni, łowczyni, przestań.
To spoko. Może ktoś mi pomóc?
O, super, super.
Dobra, ta.
Tunneling. Bardzo lubię tunneling. Trysia, jesteś obok mnie, ja mogę ciebie szybko wyleczyć.
A możecie mnie ściągnąć?
Nie, nie, dobra, czekaj.
Bo chciałabym ten generator zrobić, tylko że ona teraz przyjdzie i będzie kampiła przy mnie. Teraz kampi.
Nie, o nie. Okej, dobrze, pudło. Dalej tak pudłuj.
No, pudłuj, tylko ściągnij mnie ktoś.
Jak ty to trafiłaś?
Dobra, to ja biegnę w takim razie.
Nie miałaś prawa to trafić. Na pewno cheater.
Dzień dobry, proszę uciekać. O, umarła. Myślałam, że trochę pożyję.
Umarłaś już?
O.
Dziękuję! Dziękuję, koleżanko. Dziękuję, dziękuję. Dobra, oszczędziła mnie. Teraz biegam z... Dobra, już mnie nie oszczędziła. Ale dała mi skończyć generator. To było bardzo miłe.
Nie, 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 nie. Czemu okna są zablokowane?
O nie.
To za
Tak bywa.
Gredota.
No trudno. Ale zrobiliśmy w sumie dwa geny. Ja tu idę do ciebie.
Zawsze coś.
No cóż.
Mogło być gorzej.
Mogło być gorzej, mogliśmy umrzeć. A nie, czekaj.
Ja się będę ewakuować w takim razie.
Nie.
O, puściłam się sama.
O.
To znaczy, wyszamotałam się, ale to nic raczej nie zmieni.
Trzymajcie się i udanego gramka.
Pa, pa, dzięki Patrysia za obecność.
Czołem.
O, jakiego cela ma. Wow, wow, wow. No cóż, no cóż. Śmierć jest blisko.
O, puściła mnie. Znalazła włas? Zamyka włas. No i teraz mnie powiesi. Tak blisko.
Kurde. Czekaj jak najdalej od haka, to te kilka sekund, w sensie dodatkowy progres. Nie.
No nie miałam jak uciekać, jak metr ode mnie był włas. Go zamknęła. No ale 50 tysięcy. Patrycja dostała 53 prawie. Ładny wynik. Jak idą giereczki? No elegancko idą. Cały czas wygrywamy.
Jest jedna zajebista sztuczka na natychmiastowe zaśnięcie, że masz wyprostowujesz nogi jak najbardziej się da, dajesz je, tak łączysz, złączasz je i próbujesz sięgnąć palców, jak rozciąganie typowe.
No.
Takie rozciąganie bardzo szybko jest w stanie cię wpędzić w sen, tak natychmiastowo wręcz.
Czy ja już jestem śpiąca, jak mi o tym powiedziałeś?
Okej, przynajmniej mapa duża, więc killer będzie miał problem.
To nie jest dla niego problem, to jest zawodowiec. Dobra, ja nie biegnę do karty. Biegnę do generatora. O kurde, świnka. Zabrała mi miejsce. Dobra, to biegnę jednak do karty. Ale miałam...
Egoista.
No bo zabrała mi miejsce przy generatorze.
Ono dramcia, wszyscy robią geny.
No ja biegnę zrobić też coś ważnego. Zrobiłam teraz bardzo ważne rzeczy.
Mam jakieś nieprzyjemne przeczucie, że to będzie jakiś killer cichy, w sensie Myers, Ghostface. Mam takie nieprzyjemne przeczucie.
Mam już czerwony, więc to nie jest ktoś bez zasięgu terroru. No i ktoś padł.
Nie, nie, czemu?
No to możecie tutaj mi pomóc.
Okej, okej. Ty rób gena,
No robię, robię.
ja ratuję tą Cloud. To jest trapper, no to przyjemnie.
Klaudia idzie, no. Traper?
Dobra, robię gena w tym garażu takim.
Dobra, wracam się tam tyle. Boże, jeżeli on też tam będzie. Hi, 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 hi. Skończone. A, głupio panu traperowi teraz. <laughs> No koleżance też głupio, bo zawisła, ale coś kosztem czegoś.
Dobra, ja
No dobra, tam wisi koleżanka. Idziesz ją ściągnąć? Nie, co ty robisz? Nic nie robisz. No właśnie, taki jesteś. W garażu robisz, to ja też przyjdę zrobić ten, co? A, ja muszę wejść.
Chodź do garażu, no.
Muszę wejść z innej strony.
A weź ty też rób, a nie makaron tam wpierdalasz. Przecież ja widzę, jak stoisz nad tym generatorem. Zamiast...
Ty skąd wiedziałaś?
No bo kurwa widzę, ja robię generator, a ty stoisz i makaron nakładasz.
Nie nakładam, tylko odlewam.
Co to jest za oszustwo? To ja tutaj skrzyneczkę marnuję. Pan Traper za nas zaraz przyjdzie.
Za moment, dosłownie.
Nie no, już jest na plecach naszych.
Uciekaj i ja się nim zajmę.
Kurde, zjebałam. Zjebałam.
Nie, nie, czemu? Czemu pułapka? Dramcia, chodź, tutaj jest paleta, paleta, tutaj paleta, Dramcia. Dramcia, tutaj jest paleta, proszę. Podbieg...
No biegnę, biegnę.
Już za późno.
Aj, kurwa, no i teraz na mnie idzie. Ech.
Możecie go przyblokować. Czy zdekoncentrować go. O, dobrze. Bardzo pomogło. Super, super, super. O, i generator zrobiony tamten.
No ja tamten jeden zrobiłam.
Dobra, Dramcia, uciekaj. A ja się recoveruję.
No on mnie goni, więc...
Szybko.
No, spadłam. A się recoveruj się. Uff, totalnie ten tydzień to jest taki, że to nie jest czwarty, tylko czwarty poniedziałek. O Jezu, to brzmi źle. Aj, ale pomyśl tak, jeżeli dzisiaj jest czwartek, a już się skończył prawie, to jutro jest piątek.
Brzmi gorzej od Blue Monday.
Nie, no zaraz jest piątek i weekendu początek.
Dobra, wstałem.
Dobra, zróbmy jakiegoś gena, co? Zostały dwa. Tam za nami jest jeden nieruszony. Po prawej stronie. Idziemy do niego? A, to dobra, już cię uleczę, już. Już, już, spokojnie, spokojnie.
On jest chyba nieopodal nas, I guess.
No jest, na pewno, na pewno.
Ale dobrze, w sensie jesteśmy wszyscy zdrowi, ale w sensie dlatego ten
Tamta i tak nie żyje, jesteśmy we trójkę.
perk na wstawanie jest taki silny, ponieważ właśnie w takich chwilach, gdzie trzy osoby leżą, to się mega przydaje.
Kurde, on tutaj też jest. Za Claudeizą przyszedł.
Claudette, zajmij się.
Oj, trafił, dziabnął mnie. Ale dobra, to ja go odciągam.
Nie.
Aj, zostawił mnie.
On chyba
Zostawił, no.
szuka kobiety.
Szuka kobiety. On nie wie, z kim zadarł. A jeśli mogę uleczyć.
Bo czy on chce mnie skusić, żebym go zestunował? Ja ci nie ufam, Trapper.
A jeżeli...
Dramcia, rób generator.
No.
<chuckles> Rób generator.
Ale szukam. Nie wiem, gdzie jest. Wiesz co, bo jestem ranna jeszcze.
Dobra.
Więc ja jestem od tyłu, biegnę do jakiegoś generatora. Ale on jest nieruszony. To nie jest dobry generator.
On biegnie chyba do mnie. Czy ktoś do ciebie idzie? Czy ja mam do ciebie podejść?
Nie, ona robi generator, więc w sumie możesz do mnie podejść.
Mam nadzieję, że nie wpadnę zaraz w hak.
Albo w pułapkę, uważaj.
No w sensie w pułapkę, Boże, co ja pierdzielę. No chodziło mi o... No.
Tak.
Hak. Nie wpadnę w hak. Mógł rozstawić. Rozstawiał tu?
Nie.
Dobra. To chodź tam za mną. To tam jest też generator od razu.
Ja wolę zrobić na środku, żeby nie było tak, że trzy generatory są blisko siebie.
No dobra.
No i super, wybuch od razu. Dramcia, widzę, co robisz.
Otwieram. O, klucz znalazłam.
No właśnie.
Wow.
Zielony czy jaki?
Najlepszy.
Różowy?
Tak!
Kurde.
Ale i tak go stracę na pewno. No, bo ja myślałam, że apteczkę znajdę. No i tak stracę ten piękny klucz, więc...
Ma ten perk, który uniemożliwia oślepienie latarką.
A, okej.
A nie, jednak da się go oślepić.
O nie, ty leżysz.
Dobra, róbcie generator.
No właśnie robimy. Koleżanka się tylko leczyła, ale...
Zróbcie generator i dopiero jak skończycie ten generator, to...
Ja jestem ranna.
W jakim stadium jesteście tego generatora?
Połowa. To nie jest czerwony klucz, to jest taki rubinowy.
Dobra,
To jest najrzadszy.
wy zróbcie generator i dopiero wtedy mnie uratujcie.
On do nas idzie już. Ale on do nas idzie. To ja idę już do ciebie też.
Nie.
On wrócił się. Wrócił się po ciebie.
O, ratuje mnie Claudette. Nie, jednak nie.
Dobra. Odszedłeś w cień.
Dobra, Dramcia, uciekaj i szukaj i po prostu jak nawet zamknie ci hacz, to nie idź do bram, tylko szukaj hacza później, nawet jeżeli
No, szukać będę, ale nie mamy żadnego perka na to, żeby to było w chacie zabójcy, nic.
dalej da się znaleźć.
Pewnie tam kampi przy niej, co nie?
Sprawdzam.
No, już jest na moich plecach. No. No, na pewno.
Ona jest na maksa zrecoverowana.
No podbiegnę do niej, ale on już jest na moich plecach, więc...
Proszę zostawić Dramcie.
No nie, no.
O.
No kurwa, co to było? Ja się pytam.
Body blocking.
No, próbowałam ją uratować.
No i pam.
Ale drzewo silne.
<laughs> Świetna lupa. No. Dobra, ja muszę... Nie, on mi i tak zabije, więc... No, to nie miałoby sensu. On był dosłownie, wiesz, na moich plecach, więc... Ja spróbuję się ściągnąć, bo ani razu nie wisiałam, ale na pewno nie mam tyle szczęścia, żeby to się udało. No, spróbuję się ściągnąć. Bo niech on odejdzie. No i dupa. No i nie udało się. No i straciłam klucz. Jaki ładny był.
To w ogóle taki perk, który pozwala u Adama, takiej jednej postaci, który gwarantuje, w sensie pozwala tobie zdjęcie się z haka 100% szansa.
Czyli nie wieszać Adama Francisa. Okej. <laughs> Będę pamiętać. No, Toxic tutaj dobrze zagrał. Niby Toxic, a jednak GG.